W czasach, gdy świat zdaje się stać na krawędzi poważnych zmian, a każdy dzień przynosi ze sobą nowe niepewności i nowe lęki, my czujnym okiem i niespokojnym sercem badamy znaki czasu. W tym kontekście śmierć papieża Franciszka, wydarzenie, które wstrząsnęło fundamentami Kościoła katolickiego i całego świata, nabiera jeszcze głębszego i bardziej niepokojącego znaczenia. Wielu z nas, zarówno wierzących, jak i niewierzących, zastanawia się, czy jest to po prostu naturalny krok w historii Kościoła, czy też wypełnienie się starożytnych proroctw zapowiadających koniec czasów. Wśród nich proroctwo S W Malachiasza jawi się jako latarnia oświetlająca drogę do głębszego zrozumienia tego, co się dzieje. Święty Malachiasz, irlandzki arcybiskup z dwunastego wieku, zasłynął z pozostawienia serii łacińskich dewiz, które zgodnie z tradycją opisują wszystkich papieży, od Celestyna drugiego do ostatniego papieża przed końcem świata. To proroctwo, owiane tajemnicą i podlegające niezliczonym interpretacjom, rozpala wyobraźnię wielu pokoleń wierzących i uczonych. Dewizą ostatniego papieża było Petrus Romanus, czyli Piotr Rzymianin, który według proroctw poprowadzi Kościół przez okres wielkiego ucisku, który zakończy się zburzeniem Rzymu i sądem ostatecznym. Papież Franciszek, którego imię chrzcielne brzmi Jorge Mario Bergoglio, na pierwszy rzut oka nie wydaje się być bezpośrednio związany z tym mottem. Niektórzy interpretatorzy utrzymują jednak, że jego rola i kontekst historyczny, w którym żył, mogą być interpretowane jako spełnienie się tej przepowiedni. Ale w jaki sposób my, wierzący w dwudziestym pierwszym wieku, możemy rozpoznać prawdę pośród tak wielu spekulacji? Jak możemy zrozumieć, czy śmierć papieża Franciszka jest rzeczywiście znakiem, że pewne czasy dobiegły końca? Aby odpowiedzieć na te pytania, musimy najpierw zajrzeć do Pisma Świętego, Słowa Bożego, które jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. W Ewangelii Mateusza Jezus ostrzega nas, lecz o tym dniu lub godzinie nikt nie wie, nawet aniołowie w niebie, tylko sam Ojciec. To stwierdzenie przypomina nam, że koniec czasu jest tajemnicą, która należy wyłącznie do Boga i że jesteśmy powołani, aby żyć każdego dnia z wiarą i czujnością, gotowi powitać Pana, gdy przyjdzie. Ale Pismo Święte zachęca nas także do zwracania uwagi na znaki czasu. W Apokalipsie święty Jan opisuje wizję katastroficznych wydarzeń, które będą poprzedzać powrót Chrystusa, wojny, głód, epidemie i prześladowania wiernych. Wielu z nas, patrząc na świat dzisiaj, w dwudziestym piątym roku drugiego tysiąclecia, nie może nie zauważyć uderzających podobieństw do tych opisów. Śmierć papieża Franciszka, w czasie, gdy Kościół i tak jest wystawiany na próbę przez skandale i wewnętrzne podziały, można interpretować jako kolejny znak zapowiadanego ucisku.
Ale nie możemy wpaść w pułapkę strachu i rozpaczy. Proroctwo S W Malachiasza, jeśli jest autentyczne, nie jest zapowiedzią potępienia, lecz zaproszeniem do nawrócenia i przygotowania. Jest to wezwanie do przeżywania naszej wiary z większą intensywnością, do umacniania naszej relacji z Bogiem i do bycia świadkami nadziei w świecie, który, jak się wydaje, ją utracił. W tym sensie śmierć papieża Franciszka można postrzegać jako moment łaski, okazję do refleksji nad naszą duchową drogą i odnowienia naszego zobowiązania do naśladowania Chrystusa. Pozwólcie, że podzielę się z wami osobistym świadectwem, które wywarło głęboki wpływ na moją drogę wiary. Kilka lat temu, w czasie pielgrzymki do Medziugorja, miałem okazję spotkać jedną z widzących, która zgodnie z tradycją otrzymuje orędzia od Matki Bożej. Powiedziano mi wtedy, że czasy, w których żyjemy, są czasami wielkiej próby, ale też i wielkiego miłosierdzia. Matka Boża wzywa nas do modlitwy, postu i nawrócenia, gdyż tylko w ten sposób możemy przygotować się na wydarzenia, które nadejdą. To doświadczenie utwierdziło mnie w przekonaniu, że poza proroctwami i znakami, tak naprawdę liczy się nasza osobista odpowiedź na miłość Boga. W tym duchu chciałbym zaprosić Was do wspólnej modlitwy, prosząc Pana o łaskę rozeznawania Jego woli i życia z odwagą i ufnością w tych trudnych czasach. Módlmy się razem. Ojcze Niebieski, dzięki swojej nieskończonej mądrości rządzisz biegiem historii. Powierzamy Ci nasze serca i umysły w tym czasie niepewności. Oświecaj nasze kroki światłem Twojego słowa, abyśmy mogli rozumieć znaki czasu i żyć zgodnie z Twoją wolą. Daj Twojemu Kościołowi siłę, aby mimo trudności i podziałów pozostał wierny Ewangelii. Chroń następcę papieża Franciszka, kimkolwiek on będzie, i prowadź go swoim Duchem Świętym. Daj nam, Twoim dzieciom, łaskę wytrwania w wierze, nadziei i miłości, abyśmy byli gotowi powitać Cię, gdy przyjdziesz w chwale. Amen. Jeśli ta modlitwa porusza Twoje serce, zachęcam Cię do napisania w komentarzach odpowiedzi Amen, jako znaku naszej jedności w wierze i modlitwie. Ale proroctwo S W Malachiasza nie jest jedynym, które mówi o ostatnim papieżu i końcu czasów. Inne postacie duchowe, takie jak święta Katarzyna ze Sieny czy święty Jan Bosko, miały wizje i objawienia, które, jak się wydaje, zbiegały się w czasie z okresem wielkiej próby dla Kościoła i świata. Szczególnie święty Jan Bosko miał proroczy sen, w którym ujrzał Kościół jako statek pośród burzy, kierowany przez papieża i zakotwiczony na dwóch filarach, Eucharystii i Maryi. We śnie papież został śmiertelnie ranny, lecz na jego miejsce przybył inny papież i poprowadził Kościół ku zwycięstwu. Niektórzy interpretatorzy widzą w tej wizji zapowiedź bieżących wydarzeń, w których papież Franciszek jest zranionym papieżem, a jego następca tym, który poprowadzi Kościół przez burzę.
Należy jednak pamiętać, że proroctwa, nawet te pochodzące od uznanych świętych, nie są dogmatami wiary i należy je przyjmować z rozwagą. Kościół uczy nas, abyśmy nie opierali swojej wiary na prywatnych wizjach i proroctwach, lecz na publicznym objawieniu zawartym w Piśmie Świętym i tradycji. Dlatego też, choć traktujemy te proroctwa poważnie, nie możemy pozwolić, aby przyćmiły one nadzieję płynącą z obietnicy Chrystusa: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. W tym kontekście śmierć papieża Franciszka można postrzegać również jako zaproszenie do refleksji nad rolą papiestwa w historii zbawienia. Papież, następca Piotra, jest wikariuszem Chrystusa na ziemi, powołanym do kierowania Kościołem z miłością i mądrością. Każdy papież, ze swoimi cnotami i ograniczeniami, jest narzędziem w rękach Boga, służącym do wypełniania Jego woli. Papież Franciszek, którego pontyfikat charakteryzował się szczególnym naciskiem na miłosierdzie i troskę o ubogich, pozostawił po sobie dziedzictwo, które będzie wywierać wpływ na Kościół przez pokolenia. Jego śmierć jest nie tylko końcem pewnej epoki, ale także początkiem nowego rozdziału w historii Kościoła, rozdziału, który według proroctw może być ostatnim przed powrotem Chrystusa. Ale co to wszystko oznacza dla nas, wierzących dwudziestego pierwszego wieku, w tym dwadzieścia pięć roku drugiego tysiąclecia? Jak możemy autentycznie żyć naszą wiarą w czasach, które wydają się być preludium do końca? Odpowiedzią jest powrót do korzeni Ewangelii i radykalne życie naukami Chrystusa. Musimy być ludźmi modlitwy, szukającymi obecności Boga w każdej chwili dnia. Musimy być miłosierni, tak jak Ojciec jest miłosierny, przebaczając tym, którzy nas obrażają i pomagając tym, którzy są w potrzebie. Musimy być wiarygodnymi świadkami Ewangelii, żyć naszą wiarą spójnie i radośnie, nawet pośród trudności. Ponadto, w czasach, gdy Kościół jest często krytykowany i atakowany, musimy być obrońcami prawdy, ale zawsze z miłością i szacunkiem. Powinniśmy być gotowi do zdania sprawy z naszej nadziei, jak nas napomina święty Piotr, ale z łagodnością i szacunkiem. A przede wszystkim musimy być czujni, bo nie znamy dnia ani godziny, kiedy Pan przyjdzie. Z tej perspektywy śmierć papieża Franciszka może być katalizatorem odnowy duchowej, zarówno na poziomie osobistym, jak i wspólnotowym. Możemy wykorzystać tę okazję, aby pogłębić naszą wiedzę o wierze, aktywniej uczestniczyć w życiu Kościoła, a także zaangażować się w dzieła miłosierdzia i ewangelizacji. Możemy także wzmocnić naszą pobożność do Maryi Dziewicy, która w niezliczonych objawieniach obiecała, że będzie z nami w tych trudnych czasach, prowadząc nas do swego Syna.
Na koniec chciałbym zaprosić wszystkich, którzy mnie czytają i słuchają. Jeśli te refleksje poruszyły Twoje serce, jeśli masz ochotę zgłębić te tematy i pogłębić swoją wiarę, zachęcam Cię do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube, gdzie znajdziesz inne treści, które zgłębiają proroctwa, duchowość i życie Kościoła w tych skomplikowanych czasach. Razem możemy dążyć do głębszego zrozumienia woli Bożej i z nadzieją przygotować się na przyszłość, która nas czeka. Ostatecznie proroctwo S W Malachiasza, zinterpretowane w świetle wiary, nie jest proklamacją rozpaczy, lecz wezwaniem do czujności i nawrócenia. Śmierć papieża Franciszka nie była jedynie wydarzeniem historycznym, lecz znakiem czasów, zaproszeniem do przeżywania naszej wiary z większą intensywnością i przygotowania się na powrót Chrystusa. Przyjmijmy to zaproszenie z otwartym sercem i wielką nadzieją.